Hej, cześć, witajcie, ja jestem legendaryfish, a oto poradnik, na który tak długo czekaliście. Tak więc cześć, witam i zapraszam do oglądania. Dobra, tak więc mam już ten nasz obszar roboczy, oczywiście podeślę wam to wszystko w linku. Tak więc stwórzmy może sobie napis. Tak, nie nakładamy na razie żadnych teksturek, na razie tworzymy napis. U mnie to będzie oczywiście legendaryfish. Ok. Dajemy na środek. Kolor możemy zmienić na biały i może troszkę na inną czcionkę. Dobra, niech będzie ta czcionka. Powiększmy sobie napis i dajmy jakoś tak na środek. Ok. Akceptujemy i teraz wchodzimy w prawym dolnym rogu w FX i wybieramy Gradient Overlay, Stroke, czyli obrysowanie oraz co tam zaznaczam? Tak, nie. Shadow? I zaznaczamy Color Overlay. Teraz tak, wchodzimy w storkę, ustawiamy sobie na 2. Wybieramy, co ja pierdolę. W prawym dolnym rogu macie FX-y, wchodzimy w nie i wybieramy Gradient Overlay. Wybieramy sobie, zmieniamy krycie na jakieś takie 40%. Skalę wybieramy tutaj na 150%. Ok, na razie jest to nam niepotrzebne. Następnie wybieramy opcję Pen Tool. Pen Tool. Jak to było? Pióro. Aha, to jest pióro. <laughs> Wybieramy pióro i zaznaczamy w taki oto sposób. I przytrzymujemy Shift, klikając w jakiś dany punkt, żeby stworzyło nam prostą linię. OK. I klikamy sobie Shape. OK. Musimy sobie to trochę przesunąć.
Tak powinno być dobrze. Teraz kopiujemy dany obiekt, naciskamy CTRL J, później CTRL Tab. Następnie klikamy prawym, Flip Horizon i ustawiamy idealnie, aby nam tutaj pasowało. Ok, jest dobrze. Następnie zaznaczamy obie te warstwy, <clears throat> klikamy Convert to Smart Object, czyli konwertowanie jakby warstw, łączenie ich. Następnie wybieramy FX, Stroke, czyli obrysowanie, ustawiamy na 2, Gradient Overlay, a w Stroke jeszcze wejdźmy sobie, wybieramy kolor niebieski. Następnie wchodzimy w Gradient Overlay, wybieramy tutaj tak, tutaj ustawiamy na 150 oczywiście, tutaj ustawiamy tak na 40%, wchodzimy sobie w kolor Overlay i ustawiamy sobie czarny kolor i tak na 14%. Wejdźmy może jeszcze raz w efekt i dodajmy sobie Outer Glow, czyli połysk jakby na zewnątrz. Wybierzmy sobie kolor również niebieski. Następnie ustawiamy sobie Optical na 100, wybieramy kolor niebieski i rozmiar elementów wybieramy sobie tutaj na 10 pikseli. Klikamy OK. Teraz klikamy na tą warstwę CTRL J, CTRL Tab, Transform. Odbijmy, wybieramy opcję Vertical, czyli odbicie takie jakby. Teraz powinno być dobrze. Tak więc zabierzmy się teraz za nasz napis. Legendary Fish damy sobie na środku. W sensie nasze logo, nazwę kanału, jakie chcemy sobie umieścić na środku. Akceptujemy. <clears throat> Teraz byśmy mogli zająć się trochę tłem. Tak więc stworzymy nową warstwę. Wybieramy wypełnienie wiaderko. Wypełniamy na czarny kolor. Następnie przerzucamy jedną z teksturek, jaką chcemy.
Następnie naciskamy opcję Mask, maskowanie. Wybieramy sobie pędzel. I aby nie było takich ostrych krawędzi, musimy trochę je zjechać. Może tutaj zmniejszmy trochę. O, powiedzmy, że coś takiego. Zmieniają teraz widoczność. No, gdzieś tak. <clears throat> Zobaczmy, jak to wygląda bez tego. <clears throat> Napis możemy dać trochę do góry. <clears throat> Następnie łączymy obydwie te warstwy. Wchodzimy w filtr i wybieramy Render Light Effects. Ustawiamy to mniej więcej w taki sposób. Klikamy OK. Tworzymy tutaj nową warstwę. Trochę może zmieńmy optykę. O, coś takiego. Następnie przydałoby się dodać jakieś napisy na dole. Mogą być to linki, czyli możecie na przykład wstawić tutaj logo Facebooka, oczywiście jeszcze odnośnik do swojego Facebooka, czyli ikonę Facebooka, logo, slash i co tam chcecie. U mnie na przykład to będzie Facebook slash legenfish. Tak więc dodajmy sobie jakieś napisy, jakieś tam grafika. Ok. Następnie wybierzmy kolejną, dodajmy jakąś kolejny napis. Na przykład Facebook. Lub dodajmy to na środku. A napis z grafikę sobie weźmy stąd. Napis dajmy trochę mniejszy może, bo aż tak nie rzucał się w oczy. Napis oczywiście możemy sobie pokolorować w jakiś sposób, na przykład wchodząc znowu w FX-y, wybieramy kolor overlay, wybieramy kolor niebieski.
I oto w taki sposób mamy niebieski napis. Oczywiście klikając tutaj na warstwę legendaryfish możemy wejść w kopiowanie stylu warstwy i wklejmy ją na przykład na Facebooka, to oczywiście ten sam efekt uzyskamy na napisie poniżej. I taki jest mój pomysł na kanał. <clears throat> I taki jest mój pomysł na kanał YouTube, na baner na kanał YouTube. Oczywiście możecie dodać coś od siebie. Ja wam pokazałem tylko drobne narzędzia, jak naprawdę mogliście to zrobić. Możemy dodać oczywiście jeszcze efekt, powiedzmy, nie wiem, dodać na przykład ten efekt. Dodajmy sobie trochę tutaj jakby kolorku i zmieńmy, no nie wiem, może widać, jak można tutaj zmieniać jeszcze sobie kolory za pomocą tego, powiedzmy, suwaka. O, w taki na przykład sposób. Tak więc to jest moja propozycja, którą możecie wykorzystać do swojej grafiki, do swojego baneru. Oczywiście możecie się pobawić z tymi liniami, to co wam teraz pokazałem. Tak jak mówiłem, możecie dodać tutaj na przykład po boku logo YouTube, oczywiście Facebooka. Ja to za chwilę zrobię. Poczekajcie chwilkę, zrobię cięcie i zobaczycie, jak to będzie wyglądać z linkami po bokach. Z linkami po bokach wyglądałoby mniej więcej tak. Tak więc to jest mój pomysł na kanał, na baner, na kanał YouTube. Oczywiście wszystkie te metody możecie sobie jakikolwiek inny sposób wykorzystać. Możecie wykorzystać ten sposób, że jest ta poświata tutaj z tyłu, że te światło dodaliśmy. Linki są przykładowo na przykład tak po bokach porozmieszczane. Możemy na przykład te linki na przykład trochę jakby pozmieniać, to znaczy dać bardziej do środka. Z drugiej strony dajmy również bardziej do środka. Klikamy CTRL-T i przytrzymując przycisk CTRL możemy zrobić coś takiego. Oczywiście ten efekt, który nałożyłem, może być, nie musi. To znaczy możemy wyłączyć, mamy na niebiesko, jak widzicie, też fajnie to wygląda. Na przykład na ten napis, co jest na dole, na ten Facebook. Może być też taki. Napis legendaryfish tak naprawdę nie musi być taki niebieski, też możemy dać taki srebrny jakby.
Później możemy ten efekt jakby nałożyć, napisy nadal będą srebrne. Jeśli nałożymy na napis Legendary Fish albo Facebook jakiś inny kolor, no to wiadomo, później tym suwakiem można się pobawić w kolory. Nie ma najmniejszego problemu. Możemy oczywiście zrobić to w taki inny sposób. Skopiujmy jeszcze warstwę, w sensie napis Legendary Fish. <clears throat> Skopiujmy efekt z napisu Facebook i wklejmy do kopii napisu Legendary Fish. Prawy paste. Wybieramy maskowanie, zaznaczenie, wybierzmy na przykład Legendary, zaznaczmy dość dokładnie i wypełnijmy na kolor czarny. Jak widzicie, napis Legendary będzie na czerwono, napis Fish na srebrno. Oczywiście można się bawić tutaj z napisem również Facebook, żeby był na niebiesko, później, żeby to reszta była srebrna. Tak więc to był mój pomysł na baner YouTube. Oczywiście zapraszam Was na mój kanał YouTube, gdzie są również inne filmiki YouTube /legendaryfish1. Tak więc zapraszam Was na mojego Facebooka, jak tutaj widzicie na ekranie, facebook.com/legenfish. Również chciałbym Was poinformować, że to nie jest koniec, to jest dopiero sam początek. Sam początek, tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania i trzymajcie się. Yo!
Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine?